Elo, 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 cześć siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kondi. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym materiale zajmiemy się zgrabianiem trawy. Moi drodzy, wydarzyło się coś bardzo dziwnego, ponieważ jak dobrze pamiętacie, w poprzednim materiale pokazywałem wam koszenie trawy. I tej trawy na tym polu było o wiele więcej. Jeśli ktoś oglądał poprzedni materiał, to wie, jak te pole wyglądało już na zakończenie odcinka. I wydaje mi się, że ta trawa po prostu jakby znikła. Nie wiem, czy to jest jakiś bug, czy co się stało. Przy tych wszystkich problemach w Farmingu dwadzieścia pięć jest to całkiem możliwe. Mam nadzieję, że uda mi się tę trawę jakoś zgrabić. No i będzie to wyglądało jakoś normalnie. No i co? No i to tak chciałem wam powiedzieć, bo pierwszy raz się z takim czymś spotykam. Jest to mega dziwne dla mnie. No, ale i tak sobie dzisiaj e, zgrabimy tę trawę w te takie rządki czy tam kubki, wiecie o co chodzi. I tak dla przypomnienia chciałbym wam tylko powiedzieć, że jest to już odcinek dwudziesty ósmy, a w poprzednim materiale pokazywałem wam koszenie trawy. Jeśli ktoś nie obejrzał tego poprzedniego odcinka, to serdecznie was tam odsyłam, a ja już, moi drodzy, bez zbędnego gadania lecę sobie do sklepu, by zakupić tę zgrabiarkę. Dobra, e, i tak, gdzie tutaj ja odłożę sobie ten mój pięk-, tę moją piękną kosiarkę, bo już powoli, jak widzicie, zaczyna mi tutaj brakować miejsca na mojej gospodarce. E, nie jest to informacja, na którą czekałem. E, no wiecie, jak to bywa, no kasy brakuje, a jak ja mam tu kupować jakieś nowe rzeczy, no to jest mi trochę smutno, bo y, zważywszy na to, że już wiszę bankowi sporo kasy, to nie chcę wisieć kolejnych pieniędzy, tylko chcę po prostu tę kasę oddawać. Ale cały czas wam mówię o, o tym banku, o, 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 tym moich, o tych moich problemach finansowych, że jest to dosyć dziwne. No, mm, więc tak, moi drodzy, lecimy sobie ładnie już e, do sklepu. No i w tym sklepie oczywiście sobie kupimy tę maszynę do zgrabiania. Mm, myślałem również przez jakiś czas, czy sobie nie nagrać tych dwóch odcinków razem, łącznie, e, ale jakoś tak mnie przekonało to, że, że wolę mieć więcej materiałów i mieć lepiej to tak pokazane, niż, niż wiecie, to wszystko łączyć, później co jakiś problem, jak się robi to, jak się robi tamto, więc postanowiłem, że zmienię to i zrobię sobie dwa odcinki. Jak dobrze pamię-, pamiętam, w Farmingu dwadzieścia dwa też pokazywałem wam to w taki sposób, czyli w dwa odcinki to robiłem. Em, no i w trzecim odcinku prawdopodobnie, znaczy w tym następnym, nie będzie Będzie pewnie prasowanie, ale tego wam nie pokażę, więc taki odcinek się nie pojawi. Zrobimy sobie coś innego. Na pewno nie pojawi się przetrząsanie, ponieważ przetrząsanie by było potrzebne do tego, żeby zrobić siano. A ja tak naprawdę siana nie potrzebuję, tylko chciałem sobie w to, w to, jak, to w jak najłat-, najłatwiejszy sposób sobie zebrać. Chyba wiecie, o co chodzi. No. I teraz tak, wchodzimy sobie tutaj, moi drodzy, w... Mm, czekajcie. Maszyny zielonkowe. No i nie kosiarki, nie przetrząsacze, tylko zgrabiarki. No i teraz, moi drodzy, mamy tutaj do wyboru kilka tych, em, zgrabiarek. Mamy na przykład tutaj Skuń, tylko że to jest modyfikacja Puttinger, Anderson, Krone, Samasz, Renner, Kuń i Sip. Ja wezmę, moi drodzy, tych w ogóle nie kojarzę. Znaczy to chyba kojarzę, ale nie, nie pamiętam dokładnie, czy była w Farmingu dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa. E, ja sobie wezmę tę tutaj zgrabiarkę z Kunia, bo mi się strasznie podoba. E, na tą zgrabiarkę z firmy Samasz jeszcze przyjdzie czas, a na razie sobie ogarniemy tutaj tą z firmy Kuń, więc kupimy sobie ją, tak mi się wydaje przynajmniej, albo wiecie co, wypożyczymy sobie. Ja na razie sobie wypożyczymy, bo nie chcę też e, przywiązywać jakoś się mocno do tej jednej zgrabiarki, ponieważ mm, może sobie w przyszłości zakupię jakąś inną, a też tej, tej trawy nie chcę robić jakoś dużo, bo na razie nie mam jakoś niesamowicie wiele zwierząt na mojej farmie, dlatego nie muszę się obawiać o to, że, że potrzebuję tej trawy bardzo dużo, więc wiecie, na razie będę tak produkował, żeby to po prostu było na, na sprzedaż, a może kiedyś, jak będą jakieś większe pola, to sobie zakupimy tę lepszą zgrabiarkę. I teraz sobie szybko lecimy na to pole, bo jestem też ciekawy i to tak bardzo, czy, czy ten bug, który tam się pojawił z tą ilością tej trawy, z-, może z, ze zmianą tekstury po prostu, nie wiem, bo dla mnie to jest dziwne. Ja wyszedłem z gry, zapisałem oczywiście i tak naprawdę to tyle minęło od tego wszystkiego, a tutaj jak widzicie zmieniła się tekstura, zmienił się jakby ilość tej, tej trawy i jest to dla mnie dziwne i oczywiście tak nie powinno być, więc, więc nie wiem, co tutaj Giant Software odwalił. No i moi drodzy, wygl-, wygląda to na to, że z czasem i tak się dowiadujemy o tym, że tych bugów, tych, tych jakże karykaturalnych błędów jest, jest, jest naprawdę coraz więcej. No. Oj, wyszedłem, czekajcie. C. Dobra, na razie damy sobie na V. Sprawdźmy sobie, jak tutaj to wygląda. X. Ej, to tak ma robić? To ma się tak dziwnie rozkładać? Czekajcie.
Tak to wygląda w realnym życiu? Bo tak to dziwnie dla mnie wygląda, jak to się rozkłada. Nie wiem, może ja mam po prostu jakiś problem, ale no według mnie powinno to wyglądać inaczej. Tutaj już jakiś minusik jest. Dobra. Oprócz tego, oprócz X-a chyba... Nie, V nie, bo to już jest na dole. Czyli B tylko. Mam rację? Tak, mam rację, moi drodzy, więc sobie lecimy już tutaj z tym wszystkim. Ej, patrzcie! Pojawiła się ta trawa. Ej, kumacie to? Jaka zmiana tekstury? Tutaj trawy jest więcej, a tu jest mniej. What the fuck? Ej, to tu już jestem zaskoczony trochę. Być może nie chodzi tylko o to, tylko chodzi tutaj o to, żeby było to bardziej realne, że ta trawa jest już taka trochę, wiecie, starsza, już taka jest bardziej na tej glebie, na tej ziemi i że dopiero później ona się staje taka już, wiecie, no e, większa, to jakby. Nie wiem, ciekawe, ciekawe, no naprawdę bardzo ciekawe i pierwszy raz się z takim czymś spotykam. No chyba, że to nie jest bug i oni tak specjalnie zrobili, ale to, to jakby oni tak to specjalnie zrobili, to, to trochę się zdziwię, jeśli naprawdę tak specjalnie zrobili. Ale nie wiem dokładnie. E, I wracając do tego całego zg- zgrabiacza, nie, że e, zgrabianie, to jest chyba zgrabiacz, tak? Zgrabiacz? Zgrab... Nie, to jest zgrabiarka. E, no i wracając do tej całej zgrabiarki, to może nie jest ona jakaś niesamowicie wielka, ale tutaj, wiecie, no swoje, swoje zadanie wykonuje i nie jest to jakaś taka gorsza zgrabiarka, tylko może przez to, że ona tylko działa w taką jedną stronę, to jest trochę, trochę pomijana bardziej, ale tak naprawdę jest ona, no, bardzo spoczko, według mnie przynajmniej. Czekajcie, ja sobie tylko tu ogarnę jedną rzecz. Dobra, już ogarnąłem to, więc lecimy tutaj z kolejną kubką, czy tam kolejną, wiecie, no zwykłą, takim, wiecie, takim, nie wiem jak to nazwać, czekajcie, ja, ja, ja już mówiłem jakoś na to, nie kubka, tylko e, rządek. O, z kolejnym rządkiem sobie polecimy na spokojnie. Oj, tutaj już troszeczkę uderzyłem w moją szklarnię. Nie tak to powinno wyglądać, wyglądać, moi drodzy, nie tak. Ale dobra, szybko sobie tutaj nawrócę i ogarnę sobie już. No jeszcze musiałem to rozjecha- rozjechać. Kurka wodna, czekajcie. Muszę dobrze tutaj wycofać. No i to jeszcze... A, dobra, spokojnie, Kondi, spokojnie. Ogarnie się wszystko na spokojnie tutaj, Kondi.
Dobra. Ale z tym ja nie wiem, no zaskoczyło mnie po prostu to na, na tak, w takim dużym stopniu, że czasami brakuje mi słowa. Zaskoczyło mnie to, że ta trawa zniknęła i teraz się pojawiła nagle wtedy, kiedy ja chcę sobie zgrabiać te, te wszystkie rządki, te, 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 tą całą trawę. No nie, dla mnie to jest dziwne. Nie wiem, czy wy też macie takie... Wkurza mnie już tutaj ten wózek. Naprawdę, wkurza mnie. Dobra, możemy się zabrać tu już za kolejny rządek. Tak sobie zrobimy, że, że trochę sobie tutaj e, przyspieszymy to. Zmienimy trochę taktykę, więc lecimy sobie teraz tutaj. Hmm, I tak naprawdę fajnie się to robi. Tylko jestem ciekawy jeszcze, czy pracownik może to robić. Sprawdzamy. No i teraz jestem trochę zaskoczony, bo pracownik tutaj, jak widzicie, no do tej pracy się trochę już zabiera. Sprawdzimy sobie jeszcze, jak wygląda cała tutaj, bo według mnie mechanika cała tego zgrabiania nie zmieniła się. Wygląda identycznie tak samo jak w Farmingu dwadzieścia dwa. Nie jest to dla mnie coś takiego wow. Tylko jestem trochę zdziwiony, że pracownik może to robić. Nie pamiętam, czy w Farmingu dwadzieścia dwa mógł to robić? Chyba mógł. Tak mi się coś wydaje. No ale widzicie, jak to wygląda. Cyk, cyk, cyk. Yy, ogarniam sobie to wszystko tutaj. No wygląda to według mnie bardzo gites. Sprawdźmy sobie, jak wyglądają te rządki. Oj, on tutaj źle to zrobił, no ale niech, nie, niech już mu będzie. Te rządki, no też fajnie wyglądają. W taki sposób, jak widzicie, ta, ta trawa tak się prezentuje z bliższej perspektywy. Nie wiem właśnie jeszcze, czy tutaj zostawię tę łąkę, czy może tutaj zrobię sobie to trochę inaczej, bo jednak ta łąka jakaś mi się przyda, ale na razie nie mam takiej ilości zwierząt, żeby jakby się tym za bardzo interesować. No chyba że już tutaj sobie zrobię z tego pola takie miejsce swoje bardziej swobodne, ale to jeszcze musiałbym się chwilę zastanowić. Albo po prostu przez chwilę jeszcze będę miał tutaj swoje pole e, z trawą, a później się zobaczę. E, coś jeszcze chciałem wam powiedzieć ogólnie? Chyba nie. Tam mam traktor jeszcze. Mm, dobra, wyłączę sobie tego pracownika, bo widzę, że on tu jakiś ma swój świat zwariowany. Tam mam pracownika, zapomniałem wam powiedzieć, że tam mam jednego pracownika, którego bym musiał sobie e, uruchomić. Aha, on to podniósł. Ale menda jedna. Trochę, trochę się to coś baguje. Tam mam pracownika z kultywatorem, bo chciałem sobie, moi drodzy, ogólnie e, chciałem sobie skultywatorować moje pole tam, gdzie miałem ryż. No, to chciałem wam powiedzieć. Dobra, patrzcie, zróbmy sobie tak, cykls, dobra. I teraz tylko zróbmy sobie tak, w tę stronę. Patrz. Patrzcie, jak to wy, wyjdzie z kalafą.
No i elegancko, moi drodzy, co nie? Aj, trochę źle wyszło. W ogóle te tekstury się bagują coś, widzicie to? Ej, no, farming, proszę was, naprawdę, ja was, ja was proszę wszystkich. Co wy najlepszego odwaliliście tutaj? Czemu takie coś się w ogóle dzieje? Jakim cudem? Nie rozumiem tego. Naprawdę nie rozumiem tego. Chciałem to zrozumieć, ale nie rozumiem tego. Dziwne to jest. Naprawdę jest to bardzo dziwne. I, i nie wiem, co mam wam powiedzieć na ten temat. Jedyna moja opinia jest taka, że zrąbali. No po prostu zrąbali i, i nie ma co tutaj więcej mówić. Powinni to wszystko naprawić albo, no nie wiem, no nie wypuszczać gry, kiedy nie jest gotowa. Ja nie wiem, czy oni nie sprawdzają tych gier, czy co. Dziwne. Naprawdę bardzo dziwne. Przejedźmy sobie teraz szybko tutaj kolejny, kolejny ten, ten. I powoli będziemy kończyć te pole tak naprawdę. Hmm, jeszcze będę musiał zrobić sobie zdjęcie do miniaturki przy okazji, ale to sobie ogarnę już e, za chwilę. Ale się tutaj trzęsie ta cała moja... O, patrzcie, jak to wygląda. Szkoda też, że rozkłada się to w taki tak mało naturalny sposób. Chyba wiecie, o co chodzi. No. Niestety to nie dokończę w tym odcinku, ale mam nadzieję, że wam się spodobał ten materiał, że zostawicie łapeczkę w górę oraz suba i że widzimy się już w kolejnych odcinkach, więc życzę wam miłej nocy bądź miłego dnia, w zależności o której oglądacie ten materiał, i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Więc na razie i do następnego. No to nara, nara.